Yo, siemano, z tej strony Kamek. Dziś będziemy... W sumie dziś nie będziemy nic nagrywać, tylko chcę wam trochę opowiedzieć o sobie, bo to jest mój pierwszy film. Teraz wiecie, tak trochę się stresuję, nie? Bo nie wiem zbytnio, co gadać. Ale jakoś to pójdzie. Chciałbym tylko powiedzieć, że będę nagrywać Stumble Guys, może czasami jeszcze Roblox się nagra. Mam 13 lat. Podaję głosu, bo może to na jakiś specjał będzie na przykład na obserwacji. Jeszcze chciałbym powiedzieć, że jeszcze będę miał konto na YouTube i też pragnę mieć 1000 obserwacji, żeby mieć kod twórczy, tak jak na przykład tutaj mam wpisany kod Denzil, to żebyście wy wpisali Kamek, ale jeszcze go nie mam. Będę miał czerwony nick, będę mógł robić dla was jakieś konkursiki. Pierwszy konkursik, który dla was wymyśliłem, to wybiorę 10 osób z komentarzy, warunek ops i like pod tym filmem. Dodam ich do znajomych. To musicie na przykład napisać: dzisiaj jadłem na obiad spaghetti, mój nick to Rafałek 11. Dobra, no w sumie to tyle, nie? Bo nie chcę wam trochę nudzić, żeby nie był za długi TikTok. Na